Zobaczcie, przyjechaliśmy na Long Beach. Zobaczyć, jak to wygląda.
A tu taki się... A tu taki zachód.
A tu taki, taki zachód słońca, tak, piękny.
Niesamowity. Ale to wygląda, co? I jeszcze w ogóle ta czerwień kuźwa na tym, nie?
Pięknie.
A bardzo ładna plaża.
Tak, ja nie mówię, że tu jest ten, to jest ładnie.
To jest, to jest bardzo ładnie.
Fajny piasek.
Śliczna plaża. Chodź, dotkniemy już wodę.
Tam, gdzie byliśmy wczoraj, to ten Starfish.
Wiesz, a można sobie opłukać stopy też. Bo wiesz, fajnie było w Tajlandii, że w każdym miejscu, gdzie byliśmy, tu były takie kraniki, że jak wychodziłaś z plaży, to można było sobie opłukać stopy z tego piachu, no bo później niewygodnie w klapkach na tym motorku, kuźwa.
Pewnie
Ale ogólnie zachód po prostu, no, zapiera dech w piersi, nie?
cud mielina, cud malina.
Cud malina, widzisz ten pasek, jak się odbija na wodzie?
No.
To coś pięknego, nie? Chodź zapytamy w ogóle, jakie są ceny jetski i takich rzeczy. D J I, D J I, same. Yes. D J I, D J I. Zobaczcie. <laughs> Pan tutaj z D J I też nagrywa. O! Very nice. Very good. No i tam pan sobie... A gdzie oni płyną, wariaty? Gdzie oni to są?
Nie wiem.
Tam ich nie widać, kuźwa. To bardzo daleko gdzieś przypłynęli. No plaża jest niesamowita, moi drodzy, no. Troszkę późno żeśmy przyszli, ale my tu jeszcze wrócimy. Yy, ceny? Ceny, jeżeli was interesują, bo na pewno was interesują ceny, żebyście tak widzieli na, przy-, na przyszłość. A nie, bo to ceny były tutaj. Yy, Czyli co? Czyli jakby to móc wytłumaczyć, kochanie?
No taka szosa po lewej. osiemset dongów, osiemset tysięcy.
osiemset tysięcy dongów to jest?
No nie wiem, no teraz ci nie przeliczę.
Dobra, sześćset tysięcy dongów za dziesięć minut to będzie około...
sto dwadzieścia jakoś dolarów, no.
Mhm, około dwudziestu dolarów, także no
Ale to jest dziesięć minut na jet ski.
na jetski. Takie ceny.
Pewnie tutaj za czterdzieści jest około trzydzieści pięć może. No nie wiem, trzeba było to poklikać.
No, dronik wraca. Patrz. Cyk. I <laughs>
Sztywny jak.
E, także jesteśmy na ba Bai Sao Beach, tak?
Tak, Sao Beach.
Sao Beach.
Sao Beach. Dzisiaj właśnie jedziemy na Sao Beach, odkrywać nowe, nowe plaże, nowe miejsca. Po drodze na farciku jechałem sobie, jadę, patrzę,
No i?
a tam pieniążek leży na, na, na drodze normalnie, ale przejechałem i pan był szybszy, nakręcił i sobie wziął. Ale jadę dalej, a tu kolejny pieniążek. dziesięć tysięcy, moi drodzy. Digidongów.
<laughs> Jedź, digidongu, ty mój.
O, ale i tak jest pięknie.
Zobaczcie, jak tutaj też jest fajnie.
Kolejny resort.
Dzisiaj, wczoraj padał deszcz wieczorem, taka burza była wręcz. Znaczy nie wieczorem, bo to w sumie było nad ranem, gdzieś koło czwartej.
Ale może dziś jest spokojne. Ale jest pięknie, jest pięknie.
I dlatego są takie, a nie inne fale, ale super, patrz jak wieje wiaterek. Albo ja sama pójdę. Bo teraz jeszcze pytanie, czy jedziemy troszkę dalej. E, bo tam są jakieś bary i tak dalej. I gdzieś musimy się ulokować, także są bardzo duże fale, słuchajcie. Okej, przejechaliśmy troszeczkę dalej. Także tu jest zupełnie inaczej.
No od razu widać, że jest zadbane.
Czyściutko. Tak, tak, bo tu jest kilka opcji dojazdu, więc po prostu myśmy...
Jest czysto. Tam była bardziej, tam była bardziej taka
Tu jest bar beach, czyli jakiś bar na plaży, tu toalety, także no. A, toaleta dwa tysiące. No kurczę. No to spoko.
dwa tysiące na utrzymanie resortu, baby. Tu mamy jakieś te rybki.
I know.
O, jest rekin.
Do zjedzenia na pewno. No to rybki jak wszędzie, słuchajcie. I wczoraj w tym mieście, tam co byliśmy w Wenecji. I tu kraby chodzą. Tu jakiś co to rekin wygląda? Być może. Dobra, także jest sklepik, można kupić stroje kąpielowe. Wow, no to chociaż coś tu się dzieje. Restauracja. Tam jakaś grupa ludzi przyjechała, bo pełno autokarów. Tutaj coś za... Aha, chyba to są te rybki. E, tylko jest w ich języku, to ciężko to, ale za kilogram, więc podejrzewam, że to chodzi o ryby. Dobra, tutaj są właśnie na kilogramy pewnie rybki, wiesz?
To chodzi o kilogramy, coś tam było.
Mój najdroższy, wiesz o tym?
Najdroższy, teraz najdroższy. A przedtem jak mnie nazywałaś?
Tak. Nie będę tutaj opowiadać <laughs> ludziom. Nie ma sensu. Weź te ręce.
Teraz najdroższy do kamery. O, a tu jest już czysto.
To jest już czysto, zupełnie tu inaczej jest, no. Także pokazaliśmy wam dwa wejścia. Tutaj łódeczka. Tu jakieś party było najwyraźniej na Nowy Rok. No i zobaczcie.
O. No i fajnie, plaża, ale wiatr wieje dzisiaj.
No, dzisiaj jest, powiem ci, morze bardzo burzliwe, także uważaj. Bo...
No to najwyżej się pozbędziesz mnie raz na zawsze, tak?
Bo jest niebezpiecznie. Ale gadasz głupoty, chodź.
<laughs>
Uważaj. Uważaj, uważaj.
I co, rozkładamy się tutaj? Czy chcemy jechać jeszcze na to jedno zobaczyć od razu, skoro tu jesteśmy? Ona jest dwanaście minut stąd.
Możemy pojechać, a w razie czego możemy tu zawsze wrócić. Nie tak? Żeby zobaczyć już po prostu, jak jesteśmy już w biegu.
Stój tam, stój.
Ale chodźmy już tu też.
Czy ty, ty nie słyszysz, jak się do ciebie mówi stój?
Nie.
No, to teraz już idź. No i tak właśnie z nim jest. Mówi się do niego, mówi się, mówi, a on nic. Czy wy też, też tak macie z facetami, słuchajcie? Nie słuchają kompletnie. Lodziki, lodziki, lodziki. Hello. Jetski mają, motorówki. O, jakie fajne tutaj huśtawki. Chodź, pokażemy to. Zobaczcie, jak fajnie można tu sobie fotę zrobić. Tylko ta huśtawka powinna być moim zdaniem w drugą stronę. Żeby... Ale tu jest podpisane wtedy Sao Beach, podejrzewam. Tu jest kolejna. I schodki takie do góry, że też można, tam sobie ludzie chodzą i robią foty. Tu jakaś pani się kąpie. No i co?
Ładne widoki.
Ładne widzę. Widzę, zadowolony jesteś, że ładne widoki. Ja widzę tą panią w czerwonym stroju, także fajny matyłek. I dzisiaj miało być słoneczko i jakby troszeczkę pogoda się najwyraźniej zmieniła, bo raz jest słoneczko, raz go nie ma.
Ale i tak czuć to słońce za chmury, wiesz?
Tak, jest ciepło, bardzo ciepło. Tutaj jeszcze hamak taki fajny, patrzcie. Zobaczcie ten hamaczek. Fantastyko, o, jak tu fota może być naprawdę fantastyczna w tym hamaku. Chyba! Chciałam mu podać e, kamerę, ale oczywiście mam wejść do góry, także wchodzę. Słuchajcie. Dobra. Już jesteśmy. O, można tu romantycznie sobie coś zjeść nawet.
No i tak to wygląda z góry. Tutaj jest to miejsce do robienia zdjęć. Sao Beach Bar. Fajnie, co?
Tu jest pięknie, no. Tu jest naprawdę cudownie. Popatrz. Popatrz na tą plażę.
No i tu jest czyściej, nie?
No dużo czyściej.
Tu jest dużo czyściej, także jest fajnie. A myśmy byli dosłownie tam kawałeczek dalej, nie? Dwie minuty motorem stąd. I tam było tak brudno. Ale ogólnie mało osób jest, nie? Jak na tą godzinę, bo chyba już jest południe. Dwunasta, albo nawet i po. Także nie ma tak dużo osób. No i, no i dzisiaj jest taka woda, a nie inna, bo wczoraj była burza. Nad ranem w sumie nawet, także, także tak to wygląda na ten moment. No i pięknie, co?
Fajne miejsce, no. Spoko.
Zobaczcie, przeje-, zobaczcie, przejeżdżając tutaj za y, dwadzieścia tysięcy y, za kilogram jest pomelo, a uwielbiam go, więc pan nam tutaj dał i ze skórką zaważył równo dwa kilo, więc dałam mu czterdzieści tysięcy. No, czyli niecałe dwa dolary tam, nie wiem.
Ale patrzcie, jakie ogromne pomelo.
Dolar osiem.
Mega zdrowe, kuźwa.
No, to są pomarańczki za dyszkę dziesięć tysięcy
No, okej.
dongów. O, okej. Okej, okej.
Okej.
Yes. Thank you. Paradise Land. Jest tu przepięknie. Uhu. Dobrze, że przyjechaliśmy. Także z tamtej plaży zeszliśmy jednak. Yy, jedziemy na następną. Zostało nam raptem kilometr drogi.
Ale jest pięknie.
Także nie? I tu słoneczko jest.
Kurde, no.
A to dosłownie było dwanaście minut.
A patrz, jakie niebo błękitne się robi.
No, super.
Ja pierdzielę.
Ale będziemy się opalać! Juuu! Dobrze, jedźcie z nami, zobaczycie jeszcze troszeczkę tego paradajsu pięknego.
Ale patrz, ładnie.
Tego raju tak zwanego. Raj na ziemi. Jest bardzo wietrznie, ale bardzo fajnie. Tu musisz tak lekko odbić, wiesz, o tam jak za drogą, nie?
Dobrze.
I takie ładne, tu wszędzie są, słuchajcie, kolorowe budynki. Różowy, niebieski, żółty. To tak jakiś robi klimat, że wow, nie?
Wow.
Sun Tropical Ballroom, czyli jakiś hotel.
Prosto, Gosia?
Yy, tak, jeszcze prosto.
W tej plaży.
A ja jak zwykle coś muszę kurna zapomnieć. Nie zabrałem sobie kąpielówek, moi drodzy, nie?
No, rozumiecie to?
Masakra jakaś, nie?
Ciamajda, nie? Ciamajda. Ten Duda. Ten wasz Duda.
Słucham?
Ten wasz Duda. To beze mnie to by zginął, słuchajcie, no. Ja rano wstałam, od razu strój zarzuciłam na siebie.
No pewnie.
Wrzuciliśmy dla was filmek, także o pająku. Także to będzie kilka odcinków wstecz, bo jesteśmy do przodu, że tak powiem.
Aj.
O ja, czy ty co widzisz, co ja?
Nie.
Sorry, że tak przerwałam w środku zdania. Patrz, ile kokosów.
Bo ja pierdzielę.
Widzisz to?
Ale jaka ładna trawa, to jest czysto, jak jest zadbane.
To jest czyściutko.
Jaki piękny kolor morza.
Także są miejsca, gdzie jest brudno, są miejsca, słuchajcie, gdzie jest czysto. A tu patrzcie, ile, ile rośnie. Multum.
Ale ogólnie jest pięknie i mega polecamy.
Pięknie.
Mega polecamy Phu Quoc. Naprawdę, mega polecamy Phu Quoc.
Oczywiście. Oczywiście, że tak polecamy. Plaża ta, która tu jesteśmy, jest super na pewno. Już dochodzimy, zaraz zobaczymy wszyscy razem. No i ta y, z rozgwiazdami, tak?
Tak.
Starfish Beach nazywa się.
Oj, śliczna plaża.
Tam jest cudnie. Tylko też, no słuchajcie, najlepsze wszędzie jest, najlepiej, gdzie jest, świeci słoneczko, tak?
Mega, no.
Jak były chmurki przed chwilą, byliśmy na tamtej.
Patrz, Gonia.
Nie pokazuję. O, patrzcie, biały piasek. O. Dobra, ja już lecę w klapkach. Już nie ściągam. Patrzcie, palma na palmie, nie? I zaraz dostanę palmy. <laughs> I zjem jeszcze pomelo na to wszystko. Pomelo. Cud, miód, malina. Co myślisz? Jest git, nie? Let's go. Już się nie mogę doczekać, jak wejdę do wody. Bo przedtem wam mówiłam, że było po dwunastej, a jest już dwunasta czterdzieści w tym momencie. Tak, kochanie?
This is paradise. Patrz na to.
Paradise, yeah. Beautiful.
Wow.
No, opłacało się tutaj. A tu dosłownie chwilkę dłużej się jedzie. sześć kilometrów chyba. Patrzcie na te palmy, jak one są powyginane. Wow. I ta tak samo.
Ja pierdzielę. Jesteśmy na plaży Kem Beach, na Phu Quoc. Jest czysto. Jest naprawdę fajnie. Ale miałem przedtem mało, mały wypadek, kurka, wam powiem szczerze. Poszedłem za daleko, a jak widzicie, jakie jest morze niespokojne. I było mi bardzo, ale to bardzo ciężko już wyjść. Brakło mi gruntu pod nogami.
I obsrałem zbroję. Drugi raz w życiu tak już miałem. Trzeba uważać naprawdę i, i kurka walczyłem o to, żeby wyjść, wyjść do brzegu i, i naprawdę dużo, dużo siły mnie to kosztowało. No ale sobie poradziłem, także teraz z dystansem, z dystansem nie, nie idę za daleko, nie, nie idę tam w głąb, w głąb tego morza, tylko tak tutaj bliżej, no bo jest bardzo niespokojne, ale już też widzieliśmy z Małgorzatą, że nie tylko ja miałem problem, bo były też inne ludzi, inni ludzie, którzy też naprawdę mieli mega duży problem z tym. Zobaczymy, co tu się dzieje. Ale jest pięknie, powiem wam szczerze, naprawdę mega ładnie. Dużo, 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 bardzo dużo narodowości jest ludzi z Rosji. Bardzo dużo. W morzu czułem się, jakbym był pomiędzy, pomiędzy tylko ruskimi tak naprawdę. Nie wiem, czy dobrze poszedłem. Momentu, od momentu, kiedy zatrułem się, i Małgorzata również była przede mną, miała zatrucie pokarmowe, to jakoś yy, po prostu nie mogę, nie mogę zacząć yy, normalnie jeść. Poszliśmy wczoraj do restauracji. Wyobraźcie sobie, że ja naprawdę lubię pojeść yy, i, i po prostu yy, nie byłem w stanie. Nie byłem w stanie. Co czułem, jakieś, jakieś sosy, jakieś mięso, to było mi mega, mega, mega ciężko. I zjadłem tylko troszkę i później znów odczułem bóle, bóle brzucha. No i później toaleta, kurka. Także tragedia. Zatrucie takie porządne, pokarmowe. Na jedno to dobrze, staram się pić dużo wody, bo... O, słyszeliście ten język ich nie wszędzie są. Także śmiesznie, wesoło jest. Morze jest niespokojne, ale jest mega czyste. Woda turkusowa. No jest pięknie, jest pięknie. Także tak podsumowując, może nie podsumowując, może, może już podsumowując, po paru dniach bycia tutaj na wyspie Phu Quoc, mogę wam śmiało polecić tą destynację, bo jest naprawdę pięknie. Są piękne plaże, jest wiele plaż, na które warto się wybrać. Yy, yy, I ceny, jakie są ceny? No jak to na wyspie, jest może troszkę drożej, ale naprawdę warto. Można sobie znaleźć tańszy pokój, można sobie znaleźć droższy pokój. To zależy od waszego portfela, od tego, na ile was stać, na ile chcecie wydać. Restauracje są przeróżne. Ostatnio nawet trafiliśmy budkę y, Turka, który sprzedawał kebaby, doner, doner kebab. Y, no, był w miarę taki, w miarę, w miarę nawet fajny, choć ja nie bardzo mogłem tego jeść, bo jakoś nie podchodzi mi teraz mięso. No plaża jest mega długa, jak sami widzicie.
No, jest fajnie. Małgorzata jest tam daleko, daleko, daleko. A ja mówię, wezmę kamerę, przejdę się. Już widzę, osiem minut nawijam. Zaraz sobie wrócimy. Ale dojdziemy sobie do tego budynku tutaj, który jest przed nami. Zobaczcie, ten żółty. No zobaczcie sami, no jest pięknie. Tutaj takie biwaki, hamaki, a nie biwaki. Hamaki w morzu. Można sobie fajną fotkę zrobić, poleżeć, pochillować, poopalać. Może pójdziemy, zobaczymy. Zobaczymy, jak tu wygląda ten resort. No, bardzo fajny resort. Jaki hotel w ogóle, ty. Nie do wiary. Jak tu jest pięknie. No, zobaczcie sami. Zobaczcie sami, co tu się dzieje. Moi drodzy, stanę sobie tutaj o. Ładne, ładne miejsce. Beach flag, o widzicie. Czyli jest czerwona, dangerous no swimming. Dokładnie tak jak myślałem, właśnie. Dangerous no swimming. Flaga mówi wszystko za siebie, zobaczcie. Jest czerwona. Red flag, dangerous no swimming. A jest czerwona, także no dobrze, Krzysztof, że sobie poradziłeś i wyszedłeś z tego morza, ale będę miał nauczkę na przyszłość, że takich rzeczy się nie robi, <clears throat> bo można sobie zrobić krzywdę, a nawet stracić życie. Dzięki Bogu, że mi się udało stamtąd wyjść, bo tragedia jakaś. A naprawdę już, kurka, walczyłem o to, walczyłem o to, żeby stamtąd wyjść. I nie było to proste. No co, no tutaj jakieś kamienie. Dalej już nie ma sensu iść. Tam ktoś ma domek, ja pierdzielę. Na rogu, masakra. Tam już jest koniec. Dobra, wracamy. Jeszcze pewnie troszkę tutaj posiedzimy. Jak już przyjechaliśmy. No bo trzeba było jechać prawie pięćdziesiąt minut w jedną stronę. Także też trzeba wracać, liczyć drogę. W nocy, w nocy była mega, ale to mega burza. Naprawdę taka porządna burza. Eee, I co do pogody, no nie jest tak gorąco jak w Siem Reap. No ale to też chyba od tego, że to jest wyspa. Dużo, dużo morza. Dużo, dużo takich... No jest na, wyspa, no co tu dużo mówić. Jest wyspa i na wyspie jest całkowicie inaczej. Także przed nami teraz misja dokonać wyboru, gdzie jedziemy dalej, gdzie chcielibyśmy się Osiedlić, zamieszkać w Azji, żyć dalej. No na pewno mówię, nie będzie to już Siem Reap. Ze Siem Reap już będziemy wyjeżdżać. Jeszcze troszkę tam spędzimy, spędzimy czasu i jedziemy dalej. <coughs> Pozałatwiamy wszystkie sprawy, jakie mamy w Siem Reap. No i, i haj, trwaj przygodo. Mamy już jedno miejsce na myśli, no ale tak jak mówię, no to śledźcie nasz kanał. No proszę. Zobaczcie sami. Takim kokosem jakby z drzewa spadł, wpadł mi na głowę, to by było nieźle. To mógłby człowiekowi krzywdę zrobić, ale te palmy tutaj wyglądają niesamowicie. No, miejsce urokliwe, naprawdę. Polecam wam mega. Znajdziecie tutaj <clears throat> no dużo pięknych plaż. Yy, I warto, warto przyjechać na Phu Quoc. Różne są te plaże, są mega urokliwe, każda jest inna. Mega mili ludzie. Może nie są już tacy pomocni jak w Siem Reap. Naprawdę to jest już też duża różnica, ale też są bardzo mili, życzliwi, serdeczni. No a jeszcze jedna z takich ciekawostek. Ostatnio jechałem motorkiem z Małgorzatą e, i akurat w tym miejscu, w którym się zatrzymaliśmy, pieniążka znalazłem, banknota. Niedużo, bo niedużo, ale znalazłem. No i dzisiaj znów jedziemy autostradą i pierwsze co minęliśmy i mówię, goście mówi, co się zatrzymujesz? Ja mówię, pieniądz leżał. To trzeba się zatrzymać, ale pan był szybszy za mną. Zatrzymał się od razu, bo ja musiałem nakręcić i sobie zabrał tego pieniążka. Ale jadąc dalej, patrzy się znów pieniążek. No i zatrzymałem się szybko i kolejny pieniążek. Także już dwie, dwa razy znalazłem pieniążka. Także fajnie, na szczęście, na farta, jak ja to mówię. O, ludzie sobie tutaj też odpoczywają. Trzeba uważać, już dla mnie za dużo tego słońca. Smarujemy się nawzajem z Małgorzatą. Powiem wam szczerze, że tutaj to słońce jest całkowicie inne. Dużo szybciej opala. W Siem Reap to słońce naprawdę faktycznie nie opala tak jak tutaj na wyspie. Tutaj jeden dzień wyszliśmy z Małgorzatą na słońce i zaraz kurka po opalaniu to mega mocno. A w Siem Reap ani razu mnie skóra nie piekła. A tutaj już faktycznie czułem po pierwszym razie. Także już używam krem, smaruję się, żeby sobie nie zrobić krzywdy. Trzeba dbać o skórę, bo, bo co za dużo to niezdrowo. I zmykamy dalej. Idziemy, te palmy tutaj robią, po prostu kocham palmy, nie? Te drzewa są przepiękne. Ten piaseczek delikatny, biały, naprawdę jest, jest mega fajny. Dobra, do następnego.